Zapitka, zapitka.
Dawaj, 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 dawaj.
Zapitka, panie, zapitka.
<laughs> Krzysiu, weź coś powiedz.
Halo, cześć.
A nic, bo cię nagrywam.
Aktualnie jestem za samochodem e, o rejestracji G D czterdzieści dwa T P, Tadeusz Piotrek. I no, nie powiem, jest grubo, jest grubo. Pomimo tego, że stoję dwieście metrów od tego pojazdu, powiem wam, dobrze się prowadzi.
Ale skupienie, jak ty tymi paluszkami przebierasz. Weź po...
No, aż pani powiedziała, że straciłem telemetrię. Realnie czasem, czasem mam ochotę jej coś powiedzieć, ale
<laughs> Dobra, podleć tu.
patrz na szarana.
Ale musi pani powiedzieć, jak było.
No zajebiście!
No, czyli tata dobrze jeździ.
Bardzo dobrze!
Dawaj! Nie. Ty gościu. Za szybko. Dobrze! Co jest grane?
Ładnie! Dobrze! Zajebiście, a nie dobrze! Co jest? Ja! Petarda! Brawo! Zajebiście! Czekaj, bo rowa dzisiaj nie ogoliłem. <laughs>
Przepraszam, ile razy dzisiaj była usterka?
Ja... Nie, no nagrywaj tego, jak było pytanie.
A, myślałem, że powiesz, ile razy mówiłem, nie pokazuj publicznie.
Ile razy?
<laughs> Dupy.
Tak, no była. Pięć razy była usterka.
Raz, dwa, trzy.
Pięć razy.
Ile? To wymieniaj.
No.
Jak? Pięć razy.
Tak. Cztery razy tłumik, dwa razy pasek.
Krzysiu, bo ty, ty... Krzysiu wie najlepiej, bo on widzi wszystko z lotu ptaka. Ile razy była usterka?
Ja nic nie wiem.
<laughs>
Mało pojeździliśmy, to znaczy ja bardzo mało pojeździłem.
Je... Ja bym zobaczył nagranie.
Praktycznie chyba
Na każdych nagraniach mówi, że mało pojeździłeś, nie?
to są muszą być jakiś, to musi być jakiś fotomontaż po prostu.
My uciekamy, cześć. Do zobaczenia.
Nie ma.
Fiona. Fiona.
Także tak, no. Także po prostu, cóż, co mam powiedzieć?
Dupę pokaż najwyżej.
Ja mam y, niestety tu inaczej rozpinane.
Zawsze możesz przód pokazać.
Nie da rady. <laughs> Nie da rady.
Także tak. Ale ogólnie było zajebiście.
Tak, tak, tak. Tak było. To jest bardzo wa- nie, to jest bardzo ważne. W każdej B M C musi być taki oto płyn. Ten jest jeszcze nieużywany, ale musi być w każdej B M C, koniecznie.
Nawet jak nie będzie używał.
Nawet jak nie... Zawsze jest używany w B M kach. A to nie jest, to jest... Mogę pokazać, że jest zamknięte. Zobacz to, zobacz to, zobacz to. Nie, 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 nie. Świnka nie lubi oleju. Znaczy lubi, ale nie spala.
No dobra, to się musimy pakować, panowie.
Musimy się pakować, panie Krzysztofie.
Było nam bardzo miło.
Krzysiu to jest właśnie osoba, która cały czas chodzi z kamerą.
A, to jak już się, już masz, nie masz totalnie siły na siebie i na E trzydzieści, więc zostaje tylko to.
Dokładnie, to mamy. To mamy, dokładnie. To ewentualnie jak będzie no. więcej usterek niż planowaliśmy, to wtedy ewentualnie wykorzystam.
Trzeba się targnąć po prostu.
W związku z tym, że nie pojeździłem. Także dzisiaj nie było tak źle, troszeczkę pojeździłem, ewentualnie chowamy na przyszły wypad.
Jak mówisz do kamery, staraj się czasem, znaczy jak mówisz nawet do mnie, staraj się czasem do kamery spojrzeć.
A, a to jest kamera?
No.
Ale ja, ja. Ja nie wiedziałem.
<laughs> Dlatego tak mówił płynnie, nie?
LOL, ja...
Ale teraz się dowiedział, że jest kamera, to już nic nie powie. Teraz już będzie cisza, totalna cisza.
Ej, a gdzie się zaczy włącza nagrywanie?
No właśnie, no właśnie.
Ej, mordo, tam mieliśmy skręcić.
No dobra.
Dobra. Nara.
Nara.
Na razie, na razie.